Anne Applebaum w tłumaczeniu Barbary Radomskiej. Książka listopada, kategoria historia. Książka została wydana w koedycji z wydawnictwem Świat Książki, więc na scenę zapraszamy również panią dyrektor Darię Kielan, jeśli dotarła do nas.
Duże kwiaty dziennikarstwa.
No jest kilka. Kalisz.
Jest jeszcze Daria.
Ja mówię o kwiecie dziennikarstwa.
Ten.
Zapraszam jeszcze raz. Dziękuję bardzo.
Wydawnictwo Albatros. Prawda o sprawie Harry'ego Queberta autorstwa Joela Dickera w przekładzie Oskara Hedemana. Książka września, kategoria proza obca. Niestety nie ma z nami przedstawicieli wydawnictwa.
czterdzieści osiem nagród.
Dyplom zostanie wręczony na pewno. Wydawnictwo Arkady. Sztuka polska. Wczesny i dojrzały barok Zbigniewa Bani, Agnieszki Bender, Piotra Gryglewskiego i Jolanty Talbierskiej. Przepraszam bardzo. Książka stycznia, kategoria albumy, a także Muzeum Narodowe w Warszawie pod redakcją Agnieszki Morawińskiej i Renaty Higersburger. Książka sierpnia, kategoria albumy. Na scenę zapraszamy pana dyrektora Tadeusza Deptułę, panią Elżbietę Leszczyńską oraz autorów.
Widzę, że reprezentacja jest tylko kobieca. Jest Tadeusz? Zapraszamy. Zabrakło Tadeusza. Za to ilość dyplomów jest imponująca. Zapraszam Tadeusza.
Chyba tak. Ten fotografik jest koszmarny.
Poprzednik światła nie wpuścić na środek sceny.
Też, też.
Wydawnictwo Bajka. Czarownica piętro niżej Marcina Szczygielskiego. Książka kwietnia, kategoria dla dzieci i młodzieży. Zapraszamy na scenę pana prezesa Piotra Królikowskiego.
Zapraszam na środek.
Pani fotografik jest nie, niemożliwy. Tylko myśli o sobie.
Dzień dobry. Bardzo dziękuję w imieniu skromnego wydawcy i autora, który bardzo chciał przyjechać na to wręczenie, ale niestety jest w domu pracy twórczej i pisze następną część tej książki. Dziękuję bardzo.
Aby w przyszłym roku odebrać kolejną nagrodę, czego życzymy oczywiście.
Wydawnictwo Biały Kruk.
Oburzeni z fotografiami Adamia, Adama Bujaka i esejami księdza Waldemara Chrostowskiego, biskupa Antoniego Dydycza, Piotra Wińskiego, Jarosława Kaczyńskiego, Zdzisława Krasnodębskiego, Antoniego Macierewicza, Krzysztofa Masłonia, świętej pamięci księdza kardynała Stanisława Nagiego, Andrzeja Nowaka, Jana Pospieszalskiego, Wojciecha Reszczyńskiego, ojca Tadeusza Rydzyka, Leszka Sosnowskiego, Ewy Stankiewicz i Krzysztofa, Krzysztofa Szczerskiego. Książka stycznia, kategoria publicystyka.
Zapraszamy. Zapraszamy również autorów, prosimy bardzo.
Zapraszamy autorów, a kolejne z wyróżnionych książek wydawnictwa Biały Kruk to Pamiętnik Konklawe dwa tysiące trzynaście Adama Sosnowskiego z fotografiami pana Michała Klaga, książka kwietnia, kategoria albumy. Wielka Księga Patriotów Polskich pod redakcją profesora Andrzeja Nowaka, profesora Krzysztofa Ożoga i Leszka Sosnowskiego. Książka lipca, kategoria historia.
Wojtyła, Nadzieja Polaków z fotografiami Mieczysława Żbika. Książka listopada, kategoria albumy. Oraz Bóg się rodzi z fotografiami Adama Bujaka. Książka grudnia, kategoria albumy.
Jeżeli są z nami, to zapraszamy pozostałych autorów również na scenę podium.
Bardzo serdecznie dziękujemy za wszystkie nagrody. Dziękujemy w imieniu autorów i mamy nadzieję, że będziemy dalej rozwijać się tak, żeby nasza praca również przyniosła jakieś pozytywne efekty. Dziękujemy.